Takich podsumowań bym sobie życzył, bo zawody dla nas bardzo udane, taki prezent trochę na święta dla nas trenerów i myślę, że dla zawodników też. No, kończymy z pięcioma medalami, z wieloma rekordami Polski i z, z ogromną ilością rekordów życiowych, co cieszy, bo to świadczy o tym, że na koniec roku jeszcze się rozwijamy i udało nam się jeszcze tą formę rozwinąć i, i, i zachować. Co prawda do, dawno nie startowaliśmy na krótkim basenie, ale to nie przeszkadza. Fajny basen, fajna atmosfera i to pozwoliło rzeczywiście na dobre pływanie całej naszej ekipy. Cały sezon. No, dla mnie to długa, długa historia. Było mnóstwo zawodów, od Fukuoki po Doha, po Belgrad, Paryż. Były to, jak to w kalejdoskopie, jak to w sporcie, emocje skrajne, od wielkich radości po wielkie smutki i, i, i tragedie. No ale na szczęście kończymy z przytupem, dobrymi emocjami i myślę, że wszystkie rzeczy powinniśmy kończyć w dobrych emocjach. A tak trochę na poważnie i to uważam, że początek sezonu był bardzo dobrze. Wszystko szło według założeń, planów. Udało nam się dziesięć osób zakwalifikować na igrzyska, więc duża, duża reprezentacja, sporo tych indywidualnych minimów. Medale na Mistrzostwach Świata w Fukuoce, w Dosze. Udało się zakwalifikować sztafety. No, troszeczkę nam nie wyszło na igrzyskach. Na szczęście tam wnioski też z trenerami zostały wyciągnięte, więc e, mamy obraz, co mogło pójść nie tak i, i, i doświadczenie, co można zrobić inaczej. Wróciliśmy do, do treningów, do swojej pracy. No i tutaj trenerzy pokazali, że rzeczywiście e, to, co działo się przed igrzyskami, to nie był przypadek, tylko zakończyliśmy w dobrej atmosferze, z dobrymi wynikami.